Jedna z dziewczyn ze wspólnoty powiedziała mi, że nie znosi tego momentu. Ludzie pchają się do krzyża, nierzadko przepychając się, aby jak najszybciej dotrzeć do niego, szybko ucałować i wrzucić pieniądze. O jakiej adoracji tu mowa, proszę księdza, tak powiedziała. Powiem więcej, kiedyś uczestnicząc w liturgii, jeden z siedzących obok mnie księży usnął i zaczął chrapać, a ten obok zaczął go podrzeźniać. Ekscytujący moment. Mówi się o to drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Sam krzyż dla jednych znak hańby, dla innych pośmiewisko. Dla mnie jako człowieka wierzącego ma stawać się znakiem zbawienia, tak mówimy. Nie pamiętam, w jakim momencie w pełni to zrozumiałem. Nie mogę tego powiedzieć. Tym bardziej, tym bardziej, że w życiu już doświadczałem jakiegoś cierpienia. Ale myślę, że jeszcze daleko mi do tych wszystkich, którzy naprawdę przeżywają krzyż, gdzie nie mają żadnej alternatywy. Ja zawsze taką miałem. To znaczy mogłem na chwilę krzyż odstawić na bok. Zawsze miałem jakiś wybór. Skąd osoby, które tego komfortu nie miały, mają siłę na to, aby taki krzyż podjąć? Ja wiem, że takie są. Krzyże, których doświadczają, są różne. Choroba, zdrada, rozpad związków, alkoholizm bliskiego, nawet śmierć. To są krzyże, na które przecież nikt sam się nie pisze. Gdybym miał do wyboru, to bym na pewno się nie zdecydował na coś takiego. One jakby zostały nałożone na drugiego człowieka, aby ktoś nie miał wyboru. Mimo to są ludzie, którzy decydują się podjąć to trudne zadanie. Wiele osób decyduje się na wzięcie takiego krzyża. Tak się zastanawiam, co ja bym zrobił w tych, na ich miejscu. Dziś mogę wiele mówić o swoich małych problemach, które przy tamtych wyglądają trochę jak problemy dzieci, które bawią się swoimi zabawkami gdzieś tam w piaskownicy. Wiem jednak jedno, że determinacja tych ludzi jest czymś niesamowitym. Oni żyją jakby wbrew wszystkiemu, mimo wszystko. Niesamowite jest to, że ich postawa po prostu mnie inspiruje. Ich świadectwo napełnia mnie jakąś wyjątkową siłą.
Patrząc na nich, jestem w stanie widzieć w tym wszystkim Chrystusa, który przyjmuje krzyż i tę drogę realizuje idealnie, jakby bez grymasu na twarzy. Nie złorzeczył, jako pierwszy trwając do końca dał życie. Nie można koło tego przejść obojętnie, z pośpiechem, przepychając się. W krzyżu Chrystusa trzeba widzieć zbawienie, w niego trzeba się wpatrywać. Swój krzyż należy też rozumieć w Jego krzyżu. To jest zbyt ważne, aby ograniczyć adorację do gestu całowania. On musi mieć swoje przedłużenie później. Sam wiem, jak bardzo muszę wymagać od siebie, aby tuż po zakończonej liturgii nie bluźnić, aby nie mówić, że jest mi źle, że tylko ja doświadczam niepowodzeń, że tylko mi są rzucane kłody pod nogi, że tylko ja jestem taki nieszczęśliwy, a u nich to wszystko, wszystko dobrze. Uświadamiam sobie jeszcze jedno, że mój krzyż jest ważny nie tylko dla mnie, ale dla innych. Na drzewie rajskim śmierć wzięła początek, na drzewie krzyża powstało nowe życie. A szatan, który na drzewie zwyciężył, na drzewie również został pokonany przez Chrystusa, naszego Pana.